Cześć, kiedyś przeczytałam taką historię de Mello, mądrościową. Chodzi tam o taką scenę, że Bóg się pyta, gdzie najlepiej się ukryje przed człowiekiem. No. No i podaje mu różne warianty, różni mądrzy ludzie, ukryj się na czubku najwyższej, na wyższej góry, albo w y, głębinach morza, albo może na innej planecie, albo gdzieś jeszcze. No właśnie. A ktoś bardzo mądrze powiedział, ukryj się w ludzkim sercu, nikt cię tam na, nawet nie będzie szukał. I jakaż to prawda, i jakaś um, dobra grunt do zrozumienia, podłoże do zrozumienia dzisiejszej Ewangelii. Gdyż jak często jest tak, że mimo, że wiemy o tym, że chrześcijanie wiedzą o tym, że Bóg stał się człowiekiem, o tym, że jest wśród nas, o doktrynie inkarnacji, dogmacie i mimo, że to jest jakby taki pewnik naszej wiary, podstawa naszej wiary, tak trudno to w życiu codziennym zobaczyć. Dlatego ludzie dzisiejsi opisani w dzisiejszej Ewangelii są tak mocno zdziwieni. Ależ przecież gdzież? Gdzież ja Ciebie widziałem głodnym, spragnionym, a przecież dookoła nas są ludzie głodni, spragnieni, potrzebujący naszej pomocy, potrzebujący naszej uwagi. Oni wciąż są koło nas, a my szukamy zawsze chyba jakiegoś wyższego celu. Wyższego celu, dla którego byśmy mogli im pomóc, bo takie zwykłe pomożenie to coś to jest warte. A właśnie, Jezus mówi, nie szukaj, tak jak ta pierwsza grupa, tego wyższego celu, po prostu bądź dla innych, pomóż innym, być, być, by, bądź z nimi. To nie chodzi o poszukiwanie Jego obecności w innych, po prostu bycie dla innych, nie, to, nie szukanie tego drugiego, wyższego celu, tego, co możemy na tym sobie pomaganiu ugrać, ale po prostu skoncentrowaniu się na tym byciu, z tym, z tymi, poczucie tego. A On nam obiecuje, jestem na sto procent tam, ja zawsze będę tam. To jest paradygmat, nie trzeba tego dowodzić, nie trzeba tego szukać, po prostu tak jest. Takie są moje refleksje odnośnie dzisiejszego tekstu. Cześć.